Witam Was serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przetestuję i zaprezentuję bieżnię elektryczną Urbogym V czterysta pięćdziesiąt. Standardowo za chwilkę pojawi się wejściówka i krótka prezentacja. Wyświetlacz L C D z odczytem parametrów: czas, prędkość, dystans, kalorie, puls. Moc stała silnika jeden koń mechaniczny, prędkość od jednego do dziesięciu kilometrów na godzinę, antypoślizgowy pas bieżni, rozmiar sto dziesięć centymetrów długość, trzydzieści dziewięć centymetrów szerokość. Manualna regulacja kąta nachylenia, trzy poziomy, wejście M P trzy, dwa głośniki, port U S B, pomiar pulsu, sensory dotykowe, miejsce na bidon, półka na telefon lub tablet, kółka transportowe, system rozkładania, składania bieżni, maksymalne obciążenie sto dziesięć kilogramów, waga urządzenia trzydzieści pięć kilogramów. Długość u podstawy sto trzydzieści trzy centymetry, wysokość sto szesnaście centymetrów, szerokość sześćdziesiąt cztery centymetry. W momencie, kiedy pas biegowy ustawimy w pozycji pionowej, długość zmniejsza się do pięćdziesięciu trzech centymetrów, natomiast wysokość zwiększa do stu dwudziestu ośmiu centymetrów. Odległość stopy od podłogi podczas treningu wynosi tylko dziesięć centymetrów. Zbadamy teraz pomiar dźwięków, jakie wydobywają się z maszyny. Standardowo miernik ustawiony sześćdziesiąt centymetrów od bieżni, aparat sto centymetrów, wypięty jest mikrofon krawatowy, działa tylko ten w aparacie. Ja wchodzę na bieżnię, będę Was informował, jaka jest aktualnie prędkość. jeden kilometr na godzinę. sześć kilometrów na godzinę. dziesięć kilometrów na godzinę. Przejdźmy teraz do najważniejszej części testu, czyli prezentacji, jak osoba o moim wzroście sto osiemdziesiąt siedem centymetrów i wadze sto kilogramów będzie wyglądała na maszynie. Słuchajcie, montaż, wszystko do siebie dobrze pasowało. Myślę, że jedna osoba poradzi sobie ze złożeniem samej bieżni. Problem może się pojawić tylko z wyjęciem jej z kartonu. Do tego możecie poprosić męża, żonę, sąsiada czy kogo tam będziecie mieli pod ręką. Ja wchodzę, wciskam sobie start i powiem Wam może najpierw, jak przestanie piszczeć, o tej konsoli. Bardzo czytelna, przyjemna, wszystko mamy tutaj pod ręką. Prędkość, start, stop, szybkie biegi trzy, sześć, dziewięć, pomiar pulsu. Po przyłożeniu tych Po przyłożeniu, przepraszam, dłoni do blaszek. No i tak, wszystko pracuje bardzo płynnie, przyjemnie na tej niskiej prędkości, stosunkowo cicho. Słyszeliście to w pomiarze dźwięku w poprzednim bodajże ujęciu. No i tak, zwiększę sobie teraz, słuchajcie, do trójeczki. Także zaczynamy już sobie tutaj maszerować. Nic się nie przycina, szerokość pasa, długość. No pod mój wzrost on jest troszeczkę za mały. Wspominałem o tym wiele razy w innych e, filmach, że im osoba jest niższa, e, stopę stawia bliżej, e, raczej ten krok ma węższy, krótszy i na pewno niższe osoby ode mnie będą czuły się tutaj dużo bardziej bezpiecznie. Zobaczycie, o co mi chodzi przy tych większych prędkościach, bo, bo przy takim spokojnym chodzeniu tego nie będzie widać. Teraz mam szósteczkę. Zaraz zwiększę sobie jeszcze do dziewiątki, bo tak naprawdę tutaj będziecie widzieli, o co mi dokładnie chodzi. Dobra, słuchajcie, ja lecę sobie teraz na dyszkę. No i tak, jeżeli patrzę się w dół i kontroluję ten tor biegu, to jest jeszcze ok. Ale jak patrzę przed siebie, to mam wrażenie, że tutaj delikatnie uciekam troszeczkę w lewo, troszeczkę w prawo i mam naprawdę centymetry, żeby złapać o krawędź, krawędź bieżni, krawędź tego pasa i po prostu można się wywrócić. Tak samo jeśli chodzi o długość. Musimy cały czas kontrolować, bo ja czuję, że jak stawiam dłuższy krok, to, to tylna rolka jest już tutaj pod, o, pod moimi palcami i też można się wywrócić. Także ja sobie zmniejszę do trójeczki i powiem Wam o jednym takim minusie, który mi osobiście nie pasuje w tej bieżni. Dobra, mam trójeczkę i słuchajcie, jeżeli sobie chodzę, przy bieganiu tego nie ma, bo przy bieganiu mamy ręce wyżej, ale jeżeli sobie chodzę, powiedzmy, prędkość mam teraz ustawioną na trójkę, to zobaczcie, tutaj rękami wadzę, paluchami o, o, to, o te rączki, gdzie mamy blaszki do pomiaru pulsu, jest to po prostu denerwujące. Muszę albo gdzieś tutaj szerzej, albo bardzo wąsko, a w takim naturalnym ruchu to tutaj oni po prostu wadzę, najchętniej bym je tutaj po prostu uciął. Także taki minus. Sama stabilność, jeżeli chodzi o bieganie, to ona naprawdę jest bardzo fajnie, mocno przytwierdzona jakby do ziemi. Nie wiem, czy to jest dobre określenie, ale nigdzie nie lata na boki. A ta kolumna Główna sama konstrukcja jest dość delikatna. Daje to wszystko radę, tak? Bo możemy się tutaj delikatnie oprzeć. Przy moim wzroście też już zaczynam się tutaj garbić, gdybym chciał sobie, nie wiem, mierzyć puls podczas treningu. Nie mam tej sylwetki wyprostowanej, tylko delikatnie zgarbioną, albo nawet bardzo zgarbioną, bym powiedział. Także tyle, jeżeli cho-, słuchajcie, chodzi o tą maszynę. Bieżnia budżetowa. Za chwilkę też będzie pełne podsumowanie, także powiem coś więcej. Myślę, że coś bardziej sensownego i mądrego. Fabrycznie nową bieżnię kupiłem za około tysiąc trzysta złotych. Jakość wykonania oraz wyposażenie jak za urządzenie tej klasy bardzo przyzwoite. Pojawiają się opinie, że bieżnia za jeden czy za dwa tysiące złotych to złom. Ja osobiście się z tym nie zgadzam, powtarzałem to wielokrotnie. Jeśli szukacie maszyny do chodzenia, ewentualnie marszobiegu, ważycie do dziewięćdziesięciu kilogramów, jesteście w miarę niscy do stu siedemdziesięciu centymetrów, spokojnie możecie kupić tańszy sprzęt, który będzie kompaktowy, zajmie mniej miejsca w pokoju, łatwiej go również przestawimy, gdyż po prostu jest dużo lżejszy. Należy tylko zwrócić uwagę, że testowana dzisiaj maszyna przeznaczona jest do treningu mocno amatorskiego. Planując cięższe treningi, bardziej profesjonalne, powinniście poszukać czegoś lepszego. Sumując, swojej żonie, która ma sto sześćdziesiąt siedem centymetrów wzrostu, bardzo lubi chodzić, zdecydowanie bym kupił bieżnię Urbogym V czterysta pięćdziesiąt. Nie z powodów finansowych, lecz ze świadomości, że większa, droższa, lepiej wyposażona maszyna nie byłaby w pełni wykorzystana. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie proszę w komentarzach pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia.